Pani Przewodnicząca, podobno w gdyńskich szkołach wrze. Nauczyciele, kiedy były obliczane nadgodziny za wrzesień, czyli gdzieś tam na początku października, dowiedzieli się, że mogą dostać mniej pieniędzy niż do tej pory za nadgodziny, że będą one inaczej naliczane niekorzystnie dla nich. Właśnie w Gdyni, bo w Sopocie i w Gdańsku jest inaczej. Tam stworzono takie regulaminy wynagradzania, które omijają rafy interpretacji zarządzeń wojewody. Dlaczego Gdynia nie potrafiła zrobić takiego regulaminu, żeby było tak dobrze jak w Sopocie i w Gdańsku?
A właśnie, że to nie jest tak zupełnie, dlatego że Gdynia stworzyła regulamin, który dawał dużo większe możliwości naszym gdyńskim nauczycielom. I dlatego opracowaliśmy taki regulamin. Regulamin, który no niestety, ale wojewoda zakwestionował, dlatego że był sprzeczny z kartą nauczyciela. Żeby być zgodnym z prawem, musieliśmy niestety z naszego regulaminu niektóre punkty usunąć i to spowodowało, że nauczyciele we wrześniu nie otrzymali pieniędzy za nadgodziny, które nie były dydaktyczne, tylko wychowawczo-opiekuńcze, które wchodzą w skład 40 godzin, jakie nauczyciel musi wypracować w ciągu miesiąca, tygodnia, przepraszam, w ciągu tygodnia, czyli 19 godzin dydaktycznych, 18 godzin dydaktycznych, ale nie są to godziny dydaktyczne. Czyli na przykład nauczyciel wychodzący na wycieczkę z uczniami, na przykład do muzeum, nie prowadzi tej lekcji, tylko prowadzi to muzealista. Czyli on opiekuje się uczniami, nie prowadząc dydaktyki. Takie było zarządzenie, takie dostaliśmy wytyczne, w związku z tym nie płaciliśmy. Do tej pory za te wszystkie godziny płaciliśmy. Gdańsk ma zupełnie inny system płacowy, w związku z tym on wypłaca te nadgodziny, ale to jest zupełnie inny, no, trudno go omawiać, skoro ja nie jestem w stanie nawet omówić dokładnie tego systemu.
Ale żebyśmy też nie zamazali w tej sytuacji, ustalmy, że nauczyciele na pewno nie są zadowoleni z tego powodu, że będą dostawać mniej pieniędzy. Czy nie można było od 23 czy 24 czerwca, jak Rada Miasta zatwierdziła ten nowy regulamin, jak rozmawialiśmy z niektórymi radnymi, okazało się, że oni w ogóle nie mają pojęcia, co tam głosowali, co przyjmowali, ale obserwując sesję Rady Miasta, nie jest to dziwne, że radni nie wiedzą, za czym głosują. Ale taki punkt od tego czerwca do września nie można było czegoś zrobić, żeby ten regulamin był lepszy?
No, można było, to znaczy robiliśmy. Pani prezydent Łowkier wystosowała pismo do ministerstwa z zapytaniami, czy to, co otrzymaliśmy od wojewody, musimy respektować. Niestety nie otrzymała do tej pory odpowiedzi, chociaż w internecie pojawiła się informacja, która trwała 2 dni i znikła z internetu. Informacja, która mówiła, że to, co istniało do tej pory, może istnieć w dalszym ciągu. Ona znikła, dlatego że zaczęto dochodzić, co jest powodem. Podejrzewam, że niestety nie było to zgodne z kartą nauczyciela, która wyraźnie mówi, za godziny dydaktyczne płaci się jako nadgodziny. Wychowawczo-opiekuńcze nie. Dzisiaj podjęliśmy rezolucję, która dałaby możliwość Gdyni płacenia tak, jak płaciliśmy do tej pory, a poza tym nie tylko w tej mierze, ale i w innych sytuacjach, kiedy moglibyśmy pieniądze nasze, gminne, samorządowe dzielić w inny sposób na nauczycieli. I chcielibyśmy, aby tak się właśnie stało.
Co to znaczy, że będą jakieś wyrównania za nadgodziny, czy już od października, czy od listopada będzie liczone po staremu i nauczyciele nie będą stratni?
Ja mam nadzieję, że tak właśnie będzie, dlatego że to byłoby no, nie po mojej na pewno myśli. Ja uważam, że nauczyciele muszą otrzymać za nadgodziny, dlatego że dla mnie osobiście godzina dydaktyczna jest równa godzinie opiekuńczo-wychowawczej. Czasami lepiej wychowywać niż nauczyć czegoś, co w przyszłości nawet się nie jest w stanie przydać temu dziecku. A opieka jest równie ważna i powinna być opłacana. Myślę, że ta rezolucja spowoduje, że rzeczywiście będziemy mogli wrócić do tego, co było. Kiedy to się stanie? No, w momencie, kiedy otrzymamy z ministerstwa konkretną, jednoznaczną odpowiedź. Nie możemy sobie balansować. Zrobimy, nie zrobimy.
Ja rozumiem, tylko chcielibyśmy zrozumieć i żeby jeszcze na przykład nauczyciele zrozumieli, czy to, co państwo dzisiaj przegłosowali, Daje gwarancję, że niewypłacone nadgodziny za wrzesień będą wypłacone i wszystkie inne nadgodziny z października i następnych miesięcy w myśl starego myślenia o wypłacaniu nadgodzin będą wypłacane. Prosimy o taką zero-jedynkową odpowiedź.
Nie jestem w stanie dzisiaj na to odpowiedzieć, bo my musimy otrzymać konkretną odpowiedź z ministerstwa. My w dalszym ciągu jesteśmy zobligowani do tego, że pismo wojewody dla nas jest pismem na razie ostatecznym. Dopóki nie otrzymamy innej informacji, no nie można nic więcej zrobić. Na razie trzymamy to w takiej sytuacji, jaka istniała. Myślę, że to się w ciągu miesiąca rozwiąże i ci, którzy nie otrzymali za te przepracowane nadgodziny, otrzymają w ciągu najbliższych dni czy miesięcy, ale w każdym razie do końca roku zostanie to uregulowane.
Jak pani by na koniec skomentowała tę sytuację? Czy władze miasta wykonawcza, czyli w kolegium prezydenckie, czy prezydent i uchwałodawcza, czyli Rada Miasta, popełniły tutaj jakiś błąd?
Moim zdaniem nie popełniły błędu, jeżeli chodzi o gminę. Gmina nie popełniła, dlatego że w momencie, kiedy nie podporządkowalibyśmy się temu pismu wojewody, jakakolwiek kontrola, która przyszłaby do gminy, no spowodowałaby, że gmina poniosłaby konsekwencje finansowe, nie wiem jeszcze jakie, w każdym razie na pewno jakieś konsekwencje poniosłaby z tego tytułu. W momencie, ja na przykład na dzień dzisiejszy słyszałam, że co po niektórzy dyrektorzy wypłacili nadgodziny, pomimo pisma, które otrzymali, pomimo spotkań dyrektorów, na których zostali poinformowani, wypłacili. Właściwie to oni ponoszą teraz konsekwencje finansowe, bo nauczyciel nie musi zwracać tego, co otrzymał. Także my jako gmina nie popełniliśmy błędu, bo tak jest nasz obowiązek. To jest prawo.
Czyli Gdańsk i Sopot popełniły błąd?
Nie, bo oni mają inny system płacowy, zupełnie inny. Widocznie wojewoda nie doszukał się u nich sprzeczności z kartą nauczyciela.
A Gdynia nie mogła mieć takiego systemu, w którym takich sprzeczności nie będzie?
Do tej pory 9 lat temu nie było. W karcie nauczyciela ten zapis zaistniał w trakcie, czyli jego nie było 9 lat temu i mieliśmy możliwość takiej regulacji prawnej, finansowej. Dzisiaj, kiedy karta nauczyciela została zmieniona, Musimy się podporządkować temu, co mówi karta.
Czy nie można po prostu zmienić tego systemu wynagradzania, żeby był dobry?
Na pewno będziemy go zmieniać. Poczekamy na ministerstwo i na pewno będziemy się dostosowywać do tego, żeby nauczyciel nie stracił. Na pewno tak.